Dobry dzień wszystkim, z tej strony Adam z kanału Simulation Games Geek, a to jest AirportSim, czyli symulator obsługi naziemnej. W ostatnim odcinku uczyłem się, szkoliłem się w rozładowywaniu Boeinga siedem trzy siedem. Chodzi tu o obsługę bagaży. Dziś przyszła pora na Airbusa A trzysta dwadzieścia, więc nie ma co tutaj gadać, jedziemy z tym. Taki przenośnik ta-, taśmowy T U G sześćset sześćdziesiąt.
In this tutorial, you'll learn how to service the luggage holds on an Airbus A three twenty neo aircraft.
W tym szkoleniu nauczysz się, jak obsługiwać luki bagażowe samolotu Airbus A trzysta dwadzieścia neo. Ciekawe, czym to się różni.
To perform this task, you'll need a vehicle with a loading belt, a tug,
Do tego zadania potrzebujesz pojazdu z taśmociągiem, ciągnika,
and luggage carts attached to the tug.
no i tak, no i te na bagaże, tak, przyczep.
Firstly, prepare for luggage collection by opening the right forward and rear cargo doors in advance.
Najpierw przygotuj się do zebrania bagażu poprzez otworzenie zarówno przednich, jak i tylnych. Dobra, to on musi podjechać.
Unlike the seven three seven, where we simply open the cargo hold door with the handle, on the Airbus A three twenty, these doors are opened using a combination of a handle and hydraulic actuators.
W przeciwieństwie do siedem trzy siedem, gdzie wystarczy otworzyć drzwi luku bagażowego klamką, drzwi bagażowe modelu Airbus A trzysta dwadzieścia otwiera się przy pomocy klamki i siłowników hydraulicznych. Jedynym wyjątkiem od tej zasady są umieszczone na samym końcu tego samolotu najmniejsze drzwi bagażowe, znane także jako drzwi ładunku masowego.
The exception is the smallest cargo hold door located at the very back of the aircraft. It's known as the bulk cargo door.
Ciekawe. Podejdź do drzwi luku bagażowego i otwórz je za pomocą sterowania wyświetlanego na ekranie.
To open the door, approach the cargo hold door and use the action displayed on the screen to open it.
Ok. Dobra, już nie będę, pozwolicie, że już nie będę czekał. I tak już się zatrzymują prawie. I co teraz? Mamy. Ok, naciśnij F.
All right, as you can see, the door has opened slightly, but not fully.
Jak widzisz, drzwi się uchyliły, ale nie otworzyły do końca. Dzieje się tak dlatego, że obsługiwane są systemem elektrohydraulicznym.
This is because it is operated using an electrical hydraulic system. To open it fully, you need to use the indicated switch panel.
Musisz użyć wskazanego panelu, by w pełni je otworzyć. A gdzie jest ten wskazany panel?
Now approach and open the highlighted hatch.
A, tu. Podejdź do oznaczonej klapki, otwórz ją, a następnie stań dokładnie pod przełącznikiem.
After opening, stand directly under the switch. To lift the door to its maximum angle, use the actions displayed on the screen.
Użyj przycisków wyświetlanych na ekranie, aby maksymalnie otworzyć drzwi.
You'll notice that the door is fully open when the green light on the panel illuminates.
Zostanie to oznaczone zapaleniem się zielonego światła na panelu. Aha, bo to jest close, open. Dobra. Ja nie chcę zamykać. Aha, bo trzeba pewnie przycisnąć. A, E, Q. O nie, to jest podnoszenie. Dobra, czyli E to jest open, Q to jest... Dobra, i tutaj siłowniki się otwierają. Dobra, maksymalnie.
Great. Now repeat that for the rear luggage compartment.
Świetnie, teraz zrób to samo przy tylnym łuku bagażowym. To to na razie można chyba zamknąć, nie? No dobrze. Push. Idziemy tu. Otwórz. Dawaj Q. Ale zobaczcie, to jest zły opis. E to jest podniesienie taśmociągu, Q opuszczenie. A my tutaj mamy klapy, nie taśmociągu.
Great. Next, you need to position the luggage loader at the rear cargo hold.
Świetnie, teraz ustaw podnośnik taśmowy przy tylnym luku bagażowym.
But before we start, remember to always unload the aircraft starting from the rear of the plane.
Pamiętaj, by zawsze rozpoczynać wyładowanie od tyłu samolotu. A ciekawe, co by się stało, gdybym jednak zrobił inaczej.
Why? The center of gravity of every aircraft is generally concentrated between the front and rear wheels as much as possible.
To już się uczyliśmy na poprzednim odcinku, po prostu chodzi o środek ciężkości, żebyśmy najpierw rozładowali tył, a dopiero środek, bo inaczej w przeciwnym wypadku może się zdarzyć, że po prostu bagaże z tyłu przeważą samolot.
To avoid a sudden weight imbalance potentially causing the aircraft to tip back onto its tail, you must first unload the rear hold so that the front of the plane is more heavily loaded.
No tak w skrócie. Dobrze, już.
Now get behind the wheel of the luggage loader and drive it to the rear cargo hold.
Wsiądź do przenośnika i podjedź nim do luku tylnego. No.
Stop in the indicated zone.
Dobra, zatrzymaj się we wskazanym obszarze. Chcę odpalić. Już? Nie. O, teraz odpalił, dobrze.
All right, now your task is to adjust the height of the conveyor belt so that it is just below the door threshold.
Dostosuj taśmociąg.
This will make it easier for you to enter the luggage hold. Do this using the buttons displayed on screen.
Dobrze, mamy. Mamy już.
Next, carefully drive up to the luggage hold.
I aktywuj taśmę. T, zmieniamy kierunek.
Don't hit the plane with any force during this process.
OK. Uważaj, by nie uderzyć w samolot. No to już są standardowe. Jeżeli chcecie dokładnie zrozumieć, o co chodzi, zapraszam do poprzedniego odcinka.
The lip of the conveyor belt only needs to be just near the lower edge of the hold door.
Tutaj już głównie skupię się na, na tym, żeby wykonać to szkolenie i zobaczyć różnicę pomiędzy obydwoma samolotami.
Great. Now we need to drive the tug and cart behind the loader so we can start collecting luggage. Now attach the luggage cart to the tug.
Czemu ja wyłączyłem taśmociąg? Y.
To do this, position the rear tow hitch of the tug with the hook of the cart, then exit and follow the action prompts displayed on the screen to attach them.
O. Wysiądź. Najpierw umieść hak kierowniczy ciągnika przy haku wózku bagażowego. Dobra. Tu mamy pyr, pyr, pyr. Ok. Odpalamy. Dobra, gdzie mamy wózek? Tam. Znaczy wózek. No tak, wózek. Przyczepkę. Wysiądźmy.
Już.
Remember, you can attach several carts together. The question is whether the tug has enough power to tow them and whether you have enough skill to attach them together.
Pamiętaj, możesz złączyć ze sobą kilka wózków. Pamiętaj, możesz złączyć... Czy...
Now drive the tug with the cart behind the loader that you set up earlier.
Bierzemy? Nie, bierzemy je na razie na jeden wózek.
Leave yourself enough space to handle the luggage safely, then exit the tug.
Chociaż może poćwiczymy jazdę kilkoma wózkami. Gdzie jest drugi wózek? Tutaj. Dobra, zatrzymajmy się. Spróbujmy podciągnąć ten wózek już ręcznie. O nie, to tak się nie da. Na boki. A, da się, dobra. Tylko kuja. Okej. Czyli jak trzymam. Dobra. Okej. Mamy. Kurde, tutaj jeszcze ciągnę. Nie mogę tego podnieść. Nie mogę. To już wezmę z kamery zewnętrznej. Dobra. To będzie dopiero jazda tam po tej sortowni.
Enter the luggage hold and manually load the bags onto the conveyor belt and then onto the cart.
Wejdź do luku bagażowego i ręcznie przenieś bagaż na taśmociąg, a następnie na wózek.
To enter the luggage hold, press the button on screen to crouch.
No to już. Naciśnij kontrol, by przykucnąć. No to tak. Jak ostatnio. Mało jest tutaj tych bagaży. No. Dobra. A nie, nie w tą stronę mam. Co ja... No. Idź. Nie w to przecież teraz rozładowujemy. Yy, T. O. Działa, dobra. Widzę, że po trzy na razie bagaże tylko. Ciekawe, czy będzie więcej bagaży. Już w jakichś scenariuszach. Dobra.
All right, now move to the front hold and retrieve the luggage from there. You already know what to do.
A ciekawe, czy mogę sobie jeszcze jeden tutaj ten taśmociąg po prostu użyć, żeby już nie przejeżdżać tym. Co wyłączył? A, bo ja nie, nie siedzę koło... <laughs> Usiadłem koło kierowcy i się dziwię, czemu nie mogę jechać. Już, już.
Ciekawe, od czego są te wózki. Catering? Może catering. Cholera wie. A zobaczmy teraz. Ja wysiądę sobie, pójdę tu. Można, dobra. Odpalmy. To nie będę potem przejeżdżał między, między lukami, bo pewnie jeszcze będę miał załadunek, znając życie. Dobra. Uruchom. Wysiądź w dobrą stronę. Ok. I mamy sześć bagaży.
Now you need to transport all the collected luggage to the sorting area and transfer them to the belt that will direct them to the terminal.
Musisz teraz przetransportować bagaż do sortowni. Spoko. Dobra. Czyli niepotrzebnie braliśmy ten drugi wózek. Mamy, mamy. Sześć sztuk zrobione. Jedziemy. Ach, mogę włączyć migu migu, bo zapomniałem. Powinno być pewnie. Ok, jedziemy. A teraz kurde, muszę tam wjechać. Jak pamiętamy, ostatnio się zaczepiłem. O, znowu. Ciekawe, czy ja tutaj tak wykręcę. Naprawdę tu jest ciasno.
Start the belt by pressing the button on the side and gently lay the suitcases on it to deliver them to the baggage claim.
Ale dobra, nawet się udało ładnie wjechać. Dobra, stój. Wysiadamy. Oj, coś tu się mi kamera. Tu, biegniemy. Aj, tu muszę teraz wyjechać. Dobra, bo ja tam chyba ostatnim razem pojechałem niezgodnie ze strzałkami. Dobra, rozładowujemy.
Ok. Pojechały bagaże.
Great! Now we will deal with loading luggage onto the aircraft.
Świetnie, teraz czas na załadowanie nowego bagażu do samolotu.
Luggage is collected from the luggage sorting area through the appropriate slide, where it is automatically sorted by the system to make our work easier.
Znajdziesz go w sortowni bagażu, gdzie jest automatycznie sortowany, by ułatwić nam pracę. Czemu ciągle się mylę?
Open the tablet and go to the operations list, then select flight Mike Sierra three two one four in the departures section to check the box number where you will collect incoming luggage.
Mike Sierra trzy dwa czternaście w sekcji odlotów. Dobrze. Dobra, pojedziemy zgodnie ze strzałkami.
As you can see, the suitcases will be delivered to the box indicated on the tablet.
Walizki zostaną dostarczone na skrzyni wskazanej na tablecie. Przejedź tam i poczekaj na bagaż.
Drive there and wait for the luggage.
A, czy to jest taki ruch tutaj po tym lotnisku? Znaczy lotnisku, fu, sortowni.
Your task will be to load the suitcases onto the luggage carts and deliver them to the front luggage compartment.
Dobra.
Your task will be to load the suitcases onto the luggage carts and deliver them to the front luggage compartment.
Najpierw do przedniego, a potem do tylnego luku. Gdzie są kolejne? Tu, tu. O, tam się znowu zawinęły. To wiecie co? Weźmy sobie tak. Najpierw tu trzy i następnie tutaj trzy. Dobra. No. O, już mi się nie chce otwierać. No, sięgnę, nie sięgnę. Dobra. No to jedziemy. I pakujemy samolot od nowa. Fajny ten terminal, duże to lotnisko. Dobra, to ja najpierw tutaj wezmę
Okay, now just like when unloading luggage, you need to use the luggage loader to load the luggage.
przednie, a potem tylne.
Place it under the front cargo doors and adjust the tape to the correct height.
No tutaj już mamy przygotowane dwa pojazdy. Tylko musimy odwrócić kierunek
Remember to start the tape to move the suitcases up towards the aircraft.
taśmy. O!
You'll have to enter and neatly arrange the suitcases inside the Cargo hold.
I już. Gdzie ja pobiegłem? Mogę tu jakoś... Aha. No dobra. Pojedzie? To bardziej tu chyba od boku fajnie wtedy stanąć. Dobra, poczekajcie jeszcze. Weźmy tak. I tutaj od boku. A. O, dobra. Muszę się nauczyć dobrze tymi bagażami tu operować. Oj! Spadłby. Dobra, mamy to. Czy tu mogę odjechać? Czekajcie, trochę odjadę na razie kawałek tylko. No i tak przypieprzyłem. Trudno. Eee, tutaj. Wiecie co, to inaczej. Opuśćmy już. Wyłączmy taśmociąg. Ok, jest już. Dobra. Czyli teraz tu podchodzimy. E, nie, tu, tu. Dobrze. I literka Q. A potem zrobimy to samo z drugim lukiem. Dobra, zamykamy. I zamykamy. Super. Bieremy. Pyk. Pyk. Jedziemy. Zajebiste to jest, podoba mi się. Tu trzeba odwrócić teraz taśmę literką T. Wysiąść. Bierzemy burty. O. A co to tylko pięć? Też trzy. A, tu mi spadło. Już się bałem, że gdzieś bagaż znowu zgubiłem. O, dobra.
Weźmy. Kurde, zgubiłem. O, już myślałem. Tu. Dobra. Tutaj wyskakujemy. Pyk. Siadaj. E, wyłącz taśmę. Opuść taśmociąg. Dobra, tym już nawet odjedźmy na miejsce. Dobra, biegniemy. Zamkniemy luk. Chociaż już od razu weźmy to. Pyk. Może tu postawię obok. O, ale przywaliłem. Już się śpieszę. Niepotrzebnie. Nie wiem po co, nie wiem dokąd. Dobrze. Stój, prr, szalony. Dobra, zamykamy luk tylny. O, tu nie zamknąłem tej klapki. Ok. Zamykamy to. I zamykamy to.
As a final step, transport all the vehicles to the parking area so that they don't obstruct other activities.
Ostatnim krokiem jest odjechanie wszystkimi pojazdami. No to został mi tylko pojazd owy. I jedziemy. Jadymy.
Great! Now you know how to unload and load luggage on an Airbus A three twenty neo aircraft.
I mamy zaliczone. Załadunek samolotu Airbus A trzysta dwadzieścia neo za nami.
See you later!
Do zobaczenia później. I ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten samouczek był pomocny, że się wam podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego. Cześć!